Cześć, a więc obiecałem Wam nagrać z przed i po, więc można uznać, że już jest po. Dołożę jeszcze kierunki. Jeszcze parę pierdół do zrobienia, ale myślę, że efekt już można powiedzieć, że finalny. No nie jest też aż tak zadowalający, jakbym chciał, nie? Jakieś tam gniotki delikatne widać na zbiorniku. Jak już wspominałem, sam prostowałem. Tak, muszę koła, szprychy podociągać, bo tam gdzieś kiedyś sam też właśnie centrowałem, więc pasowałoby teraz je po jakimś tam przebiegu podociągać. Co jeszcze? No te lustereczka są za krótkie. To jest tylko w tej chwili ozdoba. Jeśli ono by było tutaj, to by było ok. Jeśli to lusterko, nie wiem czy było widać, byłoby tu wcześniej. Są za krótkie po prostu. Ale jak zmienię przełącznik, bo chyba będę zmuszony do kierunków, na taki bardziej zespolony, to wtedy to przełożę. Cóż jeszcze? Są jakieś tam mankamenty, no nie robiłem silnika, jak już mówiłem, więc gdzieś tam olej mi zawsze gdzieś tam coś tam kapie. Tu zauważyłem, o, skopki. Wczoraj dzieciaki się bawiły, to stopki podnosiły. Więc jest jeszcze troszkę roboty przy niej. Takie dopracowanie, ale z tego co było, jak widzieliście, była rozebrana do pierwszej śrubki, że tak powiem. Oprócz silnika. Więc Ogólnie jeszcze próbuję zrobić Wam kosztorys, ile to wszystko mnie kosztowało na tą chwilę, gdzie wspomnę, że nie robiłem cynków, nie robiłem chromów, więc te koszty mi odeszły i wszystko praktycznie własnymi siłami, no nie? Więc też duża oszczędność. Aczkolwiek też przez to mogło powstać też duże niedociągnięcia, no, ze względu na brak doświadczenia. No, nie będziemy się oszukiwać. Kierunki już zamówiłem. Zamówiłem sobie drugą stacyjkę, jak gdzieś tam kiedyś mówiłem, bo ta przerywa oryginalną. Mam nadzieję, że pan mi dośle. Znalazłem na jednym z portalów, więc dzięki za obejrzenie i do następnego.